Witajcie, z tej strony DARYLEK, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj poruszymy sobie parę tematów. Jeden temat to jest właśnie odnośnie tego, że Lil Masti pozwała Fame MMA, drugi to jest co się naprawdę stało z Mercedesem kamerzysty, czy naprawdę Łukasz Wawrzyniak go rozbił. I trzeci to jest właśnie o nowym kanale kamerzysty i Dredziastego, także co, zapraszam do oglądania. A teraz pokażę wam właśnie parę spraw odnośnie tego nowego kanału kamerzysty i Dredziarza, także co, zapraszam. Także co, jesteśmy tutaj właśnie, kanał sam się nazywa SQ, jest tu jeden film, oczywiście jest to kamerzysta i Dredziarz Kokaina. W tej chwili, kiedy to nagrywam, no to właśnie Kokaina ma 179 tysięcy wyświetleń, a subskrypcji ten kanał ma 28 tysięcy. Jeszcze przed chwilą jak sprawdzałem właśnie przed nagrywaniem tego miał 27 tysięcy, ale jak na kamerzystę, no to jest to strasznie mało. Jeśli wejdziemy sobie tutaj w informacje, ten kanał ma już parę lat. No i zobaczcie, data dołączenia 30 grudnia 2017, naprawdę, no parę lat, to jest, to wtedy Lord Kruszwil był, no to Jezu, no nie wiem, oni specjalnie ten kanał założyli? Nie wiem. Dobrze. No i właśnie tak jak mówiłem, ten kanał należy do Dredziastego oraz kamerzysty, także tutaj macie kawałek właśnie kokainy.
Kokaina, koka, kokaina. Gruba dupa, gruba krecha, chuda świnia.
Kokaina, koka, kokaina. Taka grzeczna, a zapłatki się wypina.
Oczy.
Mi się na przykład piosenka podoba, a napiszcie jak, czy wam się podoba ta pioseneczka. Myślę, że dużo ludzi słyszało to. Teraz pokażę wam właśnie sprawę odnośnie tego Mercedesa kamerzysty, który podobno został rozbity, ale on nie został rozbity, a dlaczego? No bo ten właśnie youtuber, który pokazał tego Mercedesa, powiedział, że zadzwonił do klientki, także pokażę wam teraz ten fragment.
Ale dzwoniłem do klientki, nie ma kluczyka. Także no nie wyprostuję.
Przecież tak to by powiedział, że zadzwonił do klienta. A teraz pokażę wam właśnie ten fragment filmu Lil Masti, gdzie opowiedziała o tym, jak pozwała Fame MMA do sądu.
Cześć kochani, no nie sądziłam, że kiedykolwiek dojdzie do takiej sytuacji, jaka się wydarzyła. No sprawy zaszły za daleko i podjęłam decyzję, odpowiednią decyzję, czyli pozwałam Federację Fame MMA, a dokładnie Michała Barona, czyli Boxdela. I teraz dlaczego sprawy no, weszły na drogę prawną? Ponieważ no, zaszło to za daleko, zostały naruszone moje dobra osobiste oraz federacja popełniła bardzo duży błąd, a mianowicie ujawniła publicznie moje dane osobowe, mój adres zamieszkania, co jest czynem karalnym. Dla mnie to jest niedopuszczalne, żeby jedna z największych federacji w Polsce popełniała taki błąd, który bardzo negatywnie się na mnie odbił. Ujawnienie publiczne przed setkami tysięcy oglądających mojego adresu zamieszkania. No, słuchajcie, no, ja jestem teraz w bardzo niekorzystnej sytuacji. Nie mogę przebywać pod tym adresem, ponieważ no, nie czuję się tam bezpieczna. Obawiam się po prostu wycieczek odwiedzających ten adres. Zresztą dostaję też takie informacje od widzów, którzy przesyłają mi ten adres, tak, ten adres jest w sumie teraz już w całym internecie. No, ja naprawdę nie czuję się bezpiecznie. Pukania do drzwi, domofony, zamawianie jakiegoś jedzenia czy kurierów za pobraniem, no to jest, słuchajcie, sytuacja bardzo, bardzo, bardzo przykra i ja się czuję teraz naprawdę no źle, bardzo się czuję źle. Te dane zostały ujawnione w cage'u, w którym wystąpił Sylwester Wardęga. I federacja no jakby tak zobaczyła ten błąd, ponieważ po jakimś czasie od publikacji tego cage'a te dane zostały zacenzurowane, wyblurowane, więc no przyznali się tak do swojego błędu, ale ten adres jakby był widoczny przez długi czas, więc już widzowie zdążyli go sobie poudostępniać, zostały skopiowane filmy, gdzie jest odkryty ten adres. Tyle.
Żeby nie było, że tylko Lil Masti się wypowiedziała na ten temat, również Boxdel się wypowiedział na ten temat na swoim Instastory. Niestety te Instastory zostało usunięte, ale było na tym Instastory coś takiego, że jak Boxdel pisał właśnie komentarze pod filmami Lil Masti, te komentarze zostały usuwane.
Dziękuję wam, że byliście na tym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz o zasubskrybowaniu mojego kanału. Mamy prawie 15 subskrypcji. Dziękuję wam, że byliście. Nara!